O kurwa, co to za żebrak X D D D D.
Masz hajs z bruasie i daj mi przejść.
No ja pierdolę, to jakiś czarodziej na osiemdziesiątym levelu i trzeba mu dać hajs, żeby odczarował przejście. Kurwa, tego mu nie damy, muszę jakieś drobne skitrać. O, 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 może sobie rozmienię. Kurwa, tylko jakieś pięciogroszówki. Haha, mam pomysł, a też trochę pożebram. Proszę daj grosz, może dwa, bo jak nie to ci zajebę raz dwa. Kupa dupa kura sześćdziesiąt dziewięć milionów pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Haha, łatwo poszło. Dobra, masz to dziesięć groszy i daj mi przejść, manelu śmierdzący. Haha, w końcu przejebę swoją wypłatę X D D D D D. Haha, teraz mogę wydawać jeszcze szybciej. Dobra ludzie, spisujcie numer, mamy debet na sto milionów pięćdziesiąt złotych. O kurwa, ale szpachla na X D D D. O w dupę, ktoś się mocarnie zesrał. Kurwa duszę się e, Kurwa mać, koronawirusa złapałem przez was szmaty je. A, a duszę się nie lekarza, szybko intubujcie mnie a a b l l b l b b b b l b b. Uff, przeżyłem. Nawet nie waż się tam zbliżać, bo zdechniesz jak pies.
Muszę se szczotkę do odbytu kupić, by resztki gówna wyczyścić. O, o szczotki Ello odbyt to akurat idealne dla mnie. Tylko je muszę przetestować, na przykład na swojej gębie w sumie nie ma różnicy. Perfekcyjnie usuwają gówno, biorę. Kurwa, jednak ta szczoteczka jest już używana, wezmę nową X D D. Illusion sto. Oki, teraz ręczniczek do wycierania żygów po ostrym melanżu. X D D D w sumie wyglądam w nim seksownie M R R R. Ale zajebiste nogi, ruchałbym. Eee mój kutas. Ale bym se szlugensona zajarał i zjadł schabowego. O, o ja pierdolę, krótkie te schody, zagłaszam reklamację. Jakie fajne nożyki do kastracji. Okej, ten sobie przetestuję. Kurwa jaki tępy, nie wytnę sobie tym jąder. O o ale gładko chodzi i nawet chuja se oderżnę. Muszę teściowej przyjebać czymś na ryj, bo mnie wkurwia szmata. Może ta patelnia się nada. Za mała, energia kinetyczna się za słabo rozchodzi. O, o może ta większa będzie lepsza, no i G T jeszcze z nowoczesną technologią Power wpierdol.
Halo dealer Grzegorz? Halo kurwa. Kurwa, mać. Normalnie made in China. Halo szmato. Halo obciągniesz mi, nie? I chuj ten telefon działa X D D D.
Wypierdalaj.
O ty złamasie.
Płacę kartą.
Spisujcie numer karty, trzeci raz nie pokażę.
Transakcja odrzucona, brak hajsu na koncie. Podpisz to, żeby zamknąć konto w banku dziadu, jak nie masz hajsu.
I chuj drugie założę krzywy kutasie.
Co to odwatykaniłeś, to moja karta, mam na niej dwadzieścia złotych. Masz to menelu. Dobra, wykorzystam moje umiejętności nabyte w dzieciństwie.
Okej, czas zwalić konia.
Nie, kurwa ręka mi utknęła, ja pierdolę. O nie, cztery osiem siedem pięć dwa H trzydzieści cztery J zero dziewięć C pięćdziesiąt cztery J pięć D zero osiem cztery trzy siedem dwa sześć dwa trzy V pięć dwadzieścia siedem F dziewięć osiem pięć sześć siedem J pięć dwa zero dziewięć osiem sześć R dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć R osiemset pięćdziesiąt siedem F dziewięćdziesiąt jeden J F J jeden J pięć zero sześć jeden osiem pięć V.
Co ty odkurwiasz?
Uff, udało się. O kurwa, ale owłosioda dupa.
No i zajebiście papieru nie ma, no i nie zwalę.
Proszę bardzo, możesz walić.
Dziękuję serdecznie, co jest.